Cześć wszystkim i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Twierdzy Krzyżowiec 2. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku kontynuujemy szlak pustynnej gorączki, misję trzecią Rajska Wyspa. W tej misji zmierzymy się przeciwko trzem szczurom i dwóm szachom na mapie, która nam nie będzie sprzyjać. Dostaniemy co prawda na start 4000 sztuk złota, ale boty dostaną aż 2000, więc w sumie przy takiej przewadze liczebnej naszych przeciwników będziemy mieć nikłe szanse na to, żeby się wykaraskać z opału. No, będzie to na pewno trudna misja, doskonale ją pamiętam, przechodziłem kilka dni za pierwszym razem, tak więc i teraz spodziewam się tego, że może być podobnie. Ale cóż, spróbujmy. Na początek rozejrzyjmy się na szybciutko. Jeden szczurek tutaj, drugi szach tutaj, jeden, drugi szach tutaj. Tutaj kolejny szczur i na samym dole po prawej stronie jeszcze jedno szczurzysko. I teraz tak, mamy do naszego zamku dostęp z tej strony, no i z tej strony dwa duże przejścia, które no bądź co bądź będą dosyć problematyczne. I wiecie co ja wam powiem? Jakoś będzie trzeba skonstruować tutaj obronę. Nie wiem, czy nie zrobię czegoś w tym stylu. Nie, może coś takiego. Myk i myk. Spróbujemy. No, nie będzie łatwo. Postawmy skład zapasu gdzieś tutaj, spichlerz gdzieś tutaj. Ja bym zaczął od w ogóle pozyskiwania kamienia. Może w ten sposób. I myk. 4 kamieniołomy są, bardzo fajnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. Postawmy z dwa domki. Mamy bardzo dużo zasobów na start, także to, co jest zbędne, posprzedajemy. I możemy dokupić od razu drewna. Dobra, od pierwszych chwil ja bym produkował kusze, łuki, tym podobne. Pancerze też się nam przydadzą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Z dwóch tych, jeden sierżant i dwóch, jeden od mieczy. Jeden to wystarczy. Dobra, zbrojownię im postawimy. Nie będzie, że gdzieś tutaj. Koszary postawimy sobie przy zbrojowni. No i możemy jeszcze najemników te koszary postawić gdzieś tutaj i w tym miejscu narożnym tylko drewno musimy dokupić. Postawmy sobie jeszcze rynek. Dobra, to na start musi nam wystarczyć. I teraz budujemy jakieś umocnienie, moi drodzy. Może zróbmy coś takiego. No i zameczek mam otoczony. Na razie w to drewno bym miał wywalone. Poczekajmy na kamień, zbudujemy bramę. Gdzieś tutaj będziemy mieć wyjście z zamku. Najważniejsze jest to, by w ogóle nam ruszyło wszystko jak trzeba. Możemy postawić jeszcze dom? Możemy. To postawmy jeszcze jeden dom, żeby wszyscy pracownicy dotarli na miejsce.
No i możemy rekrutować łuczników od razu. Bardzo dobrze, wekierników tak samo. I ja bym na razie nie inwestował w nic innego. Łucznicy, wekiernicy, kusznicy. Bardzo potrzeba nam kamienia, dużych ilości. Mam 1400 sztuk złota, to jest za mało, żeby się móc bawić w cokolwiek. Czemu tam nie ma pracowników? Są pracownicy, dobra. Okej, wszystko jest jak trzeba. Jeszcze jeden kusznik, super. Zbudujmy kilka wejść na mury. Coś takiego. No i wieżyczki będą potrzebne. Dużej ilości wieżyczki. Myślę, że mógłbym zainwestować nieco drewna. Powiedzmy tak 400 drewna kupić i zbudować przede wszystkim dom duży. Albo nawet z dwa. Coś takiego. I teraz za resztę świecarzy. Aż 5 świecarzy udało się skonstruować. Czy możemy już bramę? Możemy bramę. Postawmy bramę w tym miejscu. W ten sposób. Ok, mamy wyjście z zamku. Mamy wyjście z zamku. Bardzo dobrze. A wrzućmy ich na razie tutaj. Paru kuszników na tę stronę, razem z kilkoma łucznikami. Możemy oczywiście dokupywać naszych dzielnych strzelców. Ja bym zbudował kilku drwali, bo to w sumie się nam przydało. Nie chcę szaleć za bardzo ze złotem, raczej jego marnotrawieniem, bo będzie nam jeszcze bardzo, ale to bardzo potrzebne. Zaraz będzie nas stać na jedną wieżyczkę. Dobra, dorzućmy tych tutaj. Kilku kuszników na tę stronę. No i dobra. Myślę, że wieżyczkę z tej strony mimo wszystko bardziej będzie się nam opłacało postawić na start, aniż z tej, z tego względu, że ma tutaj tylko jednego przeciwnika, a z tej strony mamy ich wielu. I nawet powiem wam, że się zastanawiam nad budową balisty. Myślę, że ją zbudujemy w tym miejscu. Co prawda 300 sztuk złota poszło, no ale to jest zakup konieczny moim zdaniem. Jak tam z żelazem stoimy? 7 żelaza. No i już musimy zacząć kupować żelazo. Autokupowanie przy 5, 6 niech będzie. Świece. Autosprzedaż przy większej ilości niż 45. No i zaczęło się. Czas pokoju się skończył. Już lecą na nasze... A wy co? Halo? Już poszli od razu na nasze chatki drwali. Dobra, możemy zbudować wieżyczkę. Wieżyczka niech będzie, że tutaj. No, już lecą. Wybornie. Spichlerz pusty, tak?
Sama koncepcja nie była zła, moi drodzy, ale jednak nie wyszło, także restart. To jest naprawdę trudna misja, musicie dać mi trochę czasu. Oczywiście, no może z czymś przesadziłem. Przesadziłem mianowicie z tym, że nie zbudowałem żadnej uprawy pszenicy, a muszę chociaż z dwie postawić na start. Dobra, powiedzmy, że póki mamy czas spokoju, to też zbudujemy z 4 chaty drwala. No a resztę musimy zainwestować w kamień. Bez kamienia będzie olbrzymia lipa. Będzie prawidłowy początek dla tej misji? Nie wiem, no ale mam nadzieję, że uda się nam z tego wyjść. Moglibyśmy od razu też paru zrobić tych świecarzy. A gdzieś tutaj ich bym wcisnął w sumie. Trzech, zawsze takie świeczki. I sprzedaż świeczek od 40 bym puścił. Niech się sprzedają. 1500 sztuk złota, dwóch kuszników i dwóch łuczników. Wybornie. Chyba domek będzie nam jeszcze potrzebny jeden. Kurczę, jak to wszystko pochłania straszne nasze zapasy, to ja nie mam pytań. Jest jeden sierżant. Super. Oj, tam się nam przez mury przebijają, to dosyć srogo. Oni będą w stanie to odeprzeć? Raczej nie. Chłopi nas dojadą, bez przesady. Próbowaliśmy. Jeszcze raz w takim razie. Ok, odpukując, na razie radzimy sobie całkiem nieźle. Balista robi robotę, mamy podwójne mury praktycznie wszędzie poza dołem. Ale dalibyśmy radę pewnie jeszcze to zrobić tutaj. No zobaczymy, zobaczymy, czy się utrzymamy. Takie ciche nadzieje, że damy radę jednak. Wycofajmy tych knechtów, oni są naszą ostatnią deską ratunku. Ci zbrojni arabscy mogą być dla nas upierdliwi. No ale może się uda nam ich pozbyć. Nie są nieśmiertelni w końcu.
Łucznicy sobie radzą. Katapulty są niszczone na bieżąco. W sumie to jest ok. Możemy tutaj wzmocnić te mury. Dobra, tu mamy podwójne. Czy tu jesteśmy w stanie coś zrobić? Nie, bo tutaj mamy atak kolejny i tym razem idą na naszych, kurde, farmerów. Dobra, taką grupę dorzucimy jeszcze tutaj na wieżyczkę. Bardzo bym chciał, żebyśmy się byli w stanie utrzymywać tutaj. Z jedzonkiem stoimy miernie, chociaż mamy spore zapasy. Z tej strony się bronimy. Nie jest źle. Może to jest to, może to jest ta forma zamku, którą powinienem był od początku próbować robić. Dobra, tam mamy podwójny mur. A co z tym fragmentem? Jak zabiją tych, to będziemy w stanie to zbudować. O ile nam nie zniknie. Dobra. I ostatni kawałek. Jest. No dobra, mamy to ogarnięte i tutaj wystarczyłoby teraz naprawić jeszcze to. Super. Jest dobrze. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Z żelazem stoimy tak, że go nie mamy, ale mamy jeszcze parę na szczęście pancerzy. Także luz. Z tej strony nas też próbują dojeżdżać. Prędzej czy później się to uda. Zniszczą nam jakieś obiekty, na pewno. Chociaż całkiem nieźle ich kosimy z tego co widzę. Dorzućmy tutaj jeszcze więcej naszych ziomeczków, strzelców na górę. Musimy się bronić. Dobra, odbudowałem kilku drwali. Koniecznie musimy ich mieć. Dobra, ryneczek Lidla. Ryneczek. Tutaj mamy sprzedaż od 300 załączyć. Wszystko, co powyżej 300 kamienia, ma być z automatu sprzedawane. I teraz myślę, że czas najwyższy zająć się produkcją świec. Świece bym umieścił gdzieś tutaj. Całych 4 świecarzy mamy. No dobra, to już coś. Pytanie, jak długo będziemy w stanie odpierać te ataki. Zapiszę grę. No i słuchajcie, jakiś timelapsik, coś w tym stylu tutaj pewnie wstawię i zobaczymy, czy tam się uda to ogarnąć. No i zniszczyli nam niestety farmę pszenicy. Można będzie próbować zaraz się tutaj odgradzać jeszcze w sumie. Tutaj by się jeszcze jedną wieżyczkę dostawiło. I coś w tym stylu. Wrogowie kolejni nadchodzą, ok. Wieżyczka w tym miejscu. I obok wieżyczki schodki będą.
No i dzięki temu będziemy mieć osłoniętą produkcję naszej żywności. Jedna farma pszenicy. To za mało, musimy dokupić jeszcze drewna. Muszę pamiętać o tym, że mamy bardzo daleko do naszego składu zapasów. Kolejny atak z południa. No nie podoba mi się to, ale nie mamy wyjścia. Musimy jakoś sobie radzić. Może kilku kuszników byśmy tutaj przerzucili, co? Przydałby się tam sierżant jeszcze na tą drugą wieżyczkę. No dobra, mamy odgrodzony dół. Bardzo mnie to cieszy. Z hajsem stoimy nijak. No z tych świec zaczynamy zbierać jakieś przychody wreszcie. Więc ja bym oczywiście szedł dalej w kierunku świecarzy. Jak to na północy. Trzymają się. Uch. No dobra, tym szczurem zajmiemy się jako pierwszym. Jest odosobniony i będziemy mogli zluzować trochę na północy. Dzięki temu. Dobra, nie jest źle. Myślę, że tą balistę będzie trzeba przestawić nieco później gdzieś w to miejsce. Odkładamy kamień. Potrzebujemy 300 kamienia i ile potrzebujemy złota? 300 sztuk złota. 100 kamieni, 300 sztuk złota na budowę kościoła. Do zrobienia. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale potrzebujemy jeszcze w międzyczasie sierżanta sztabowego. Koniecznie. Czemu ten wół twierdzi, że nie ma jak dojść? No właśnie. Przecież masz jak dojść. Z jedzonkiem nie wyrabiamy. Chociaż myślę, że to też jest łatwe do naprawienia kwestia. Moglibyśmy rozebrać w sumie tę warstwę muru. Mamy dzięki temu 300 kamienia. I jest złoto też. No dobra, no to budujemy kościół. Może gdzieś tutaj na górce go zbudujmy. Niech sobie tam będzie. W oddali. Tutaj jakiś kawałek muru został, którego nie jestem w stanie zniszczyć. Czy usunąć. I powiem wam tak. Przynajmniej 5 żelaza powinno być cały czas na składzie. Żelazo nie jest jakieś drogie w tej części. Także myślę, że damy radę finansowo uciągnąć to. A potrzebujemy kuszników koniecznie. No, łuczników będę rekrutować teraz z braku laku. Możemy sprzedać część kusz. No, trochę kasy zwróci. Dorzućmy tutaj paru tych i z dwóch kuszników. A tutaj jeszcze bramę bym zbudował i kilku drwali.
Słuchajcie, sprawdzimy sobie tą teorię z płatnerzami i wrzucę ich gdzieś tutaj. Trzech płatnerzy dodatkowych. To już coś i zobaczymy, jak będzie szło teraz z zbrojami i zobaczymy, czy będziemy też mieć jakieś przyjemne rezultaty. Powyżej 15 będziemy sprzedawać, powiedzmy. No dobra, moi drodzy, mamy ogarniętą sytuację na tyle, że mógłbym powiedzieć, jesteśmy w stanie się wybronić z wszystkich ataków, które w tej chwili do nas przychodzą. Co bardzo, ale to bardzo mnie cieszy, bo w sumie długo mi się z tym zeszło. W tej chwili nagranie ma około 49 minut, także te parę faili z początku i ta rozgrywka tyle czasu mi zajęły. No i wreszcie mamy to. No, trzeba było znaleźć złoty środek na tę misję. Nie powiem, że nie. To było dobre wyzwanie, żeby w ogóle znaleźć się w tym miejscu, w którym jesteśmy w tej chwili. Okej, spróbujmy dobudować może jeszcze jakiegoś płatnerza. Albo z dwóch. Powinno starczyć na dwóch nawet. Dobra, i za resztę drewna postawmy sobie jeszcze świecarzy. Może teraz w takim rządku. No i rozwalili nam ostatniego drwala z tej strony. Dobra, postawimy sobie drwali w tym miejscu. Teraz patrzę, że na tej północnej wieżyczce przydałoby się jeszcze trochę strzelców. Dobra, dół myślę, że jest bezpieczny. Jest ok. Mamy 102 jednostki na 166 jednostek, także myślę, że czas najwyższy zająć się nieco też rekrutowaniem żołnierzy walczących wręcz. Nie mamy mieczy, mamy tylko to. No dobra, no to słuchajcie, spróbujemy paru templariuszy zrekrutować. Na tego szczura wcale tak dużo nie będziemy potrzebować, z 10, coś koło tego.
Mamy chyba na jednego templariusza, tak jest. Powolutku, powolutku będziemy sobie ich rekrutować, moi drodzy. No dobra, moi drodzy, mamy maksymalny limit budynków. Dobudowałem jeszcze kilka zakładów świecarzy, no i reszta to drwale tak naprawdę na zewnątrz zamku. Radzimy sobie z atakami całkiem nieźle. Mamy już w tej chwili 4 templariuszy, 5 w zasadzie. I bronimy się, dajemy sobie radę. Nie jest źle, mogło być gorzej, naprawdę mogło być dużo, dużo gorzej. Także ja się cieszę z tego, co mam. Cieszę się, że dajemy sobie radę tak, a nie inaczej. 6 templariuszy to już jest coś. Słuchajcie, zebrałem 10 templariuszy. Zastanawiam się, czy to nie wystarczy do tego, żeby spróbować szczura unicestwić, przynajmniej tego. Zobaczymy, może się nam uda. Ten niebieski szczur jest mega irytujący, a nie ma jakiegoś wybitnego zamku, także myślę, że jego byśmy wzięli na drugi ogień. No ale to wszystko wyjdzie w praniu, moi drodzy. Mnóstwo katapult teraz się wytacza z obozów oblężniczych wrogów. Mam nadzieję, że dam radę. Stańcie na chwilę tutaj. Dobra. Przyspieszmy grę. Jak na razie atak przebiega pomyślnie. Brama szczura praktycznie już upadła. Bardzo dobrze. Zobaczymy zaraz, jak ona pójdzie dalej. No i wbijamy na siedzibę szczura. Templariusze są w dobrej kondycji jeszcze. Mam nadzieję, że padniesz. Mam nadzieję, że padniesz i to szybko. Pięknie. Straciliśmy jednego templariusza. No cóż, zdarza się. Ale nie ma tragedii. Rekrutujemy sobie 3 tych. O, 6 nowych templariuszy. I oblężenie też było całkiem spore. Ale też wyszliśmy z tego w relatywnie bardzo dobrym stanie. Sporo złotka dostaliśmy od szczura, także też fajna opcja. Myślę, że warto by było teraz spróbować jeszcze się pozbyć tego niebieskiego szczura, ale to za chwilkę. Dobra, mamy 20 templariuszy i jednego dzielnego sierżanta sztabowego. Przyspieszamy grę i ruszamy na szczura niebieskiego. Myślę, że bez problemów powinno nam to pójść. Nawet na mega przyspieszenie damy. Dobra, przebijamy się przez bramę i wbijamy na siedzibę szczurzyska.
I czy damy mu radę? Pięknie. Straciliśmy ponownie jednego templariusza. Wycofamy ich tutaj. A w międzyczasie zrekrutujemy jeszcze 6 templariuszy. Czy będziemy mieć 25? Co myślę, że wystarczy nam na walkę z zielonym szczurem i pozostałymi szachami. Słuchajcie, ruszamy na trzeciego szczura. Mamy 30 templariuszy i oczywiście jednego sierżanta sztabowego. Myślę, że damy spokojnie sobie radę z tym przeciwnikiem, taką ilością, a nawet z całą resztą przeciwników. Myślę, że tutaj nie ma najmniejszego problemu, żeby ich wyeliminować taką grupą żołnierzy. To bardzo prości przeciwnicy, ale w tak dużej liczebności sprawili spore problemy na początku. Oczywiście horda drobnych żołnierzyków szczura. Tu by było się nam łatwiej przebić w sumie. Dobra, mamy wejście, to wbijamy na zamek. Nadal mamy 30 templariuszy, może uda się nam to utrzymać. Pięknie, kolejny szczur padł. Teraz czas na sułtana. Czy sułtana, na szacha. W międzyczasie wyślę drugi oddział, nieco mniejszy, na drugiego szacha. Może dadzą radę, byłoby miło. Jak na razie jeszcze nie mamy strat. Super, wbijamy na górę. Pięknie, padł. No to teraz lećcie na szybkości w to miejsce. No straty ponieśliśmy całkiem dotkliwe, jeżeli chodzi o nasze wojsko templariuszy. No i dobra, ostatecznie wlewamy się całą hordą naszych templariuszy na górę. Pięknie, satysfakcjonujące. Wyeliminowaliśmy ostatniego z oponentów. Wycofajmy templariuszy do środka. No i wreszcie możemy ukończyć tę jakże irytującą misję. Pięknie. 87 418 wynik końcowy. 3895. Tyle jednostek zabiliśmy, a sami straciliśmy 113 jednostek. To było naprawdę mocne pobojowisko. Zobaczmy, z kim się przyjdzie nam zmierzyć w kolejnej misji, czyli misji czwartej tego szlaku. Będziemy walczyć pierwszy raz z Ryszardem Lwie Serce, no i z Szczurem. Dostajemy 2000 sztuk złota na start. No, to będzie na pewno ciekawa misja, ale to już w następnym odcinku. Gorąco dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodobał, a ten materiał był wart Waszego czasu. Jeśli tak, oczywiście możecie zostawić pierdółki pod filmem w postaci subskrypcji, komentarzy lub lajków. To tyle z mojej strony na dziś. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!